Znosił innych ludzi z tego pola widzenia albo korzystał z nich tylko wybiórczo jako pewne egzemplarze pomagające mu w przetworzeniu własnej postaci w przyszłości. To jest niesłychanie destrukcyjne. Poza tym jest na tyle egocentryczny ten zawód, że też w niezwykle trudnym świetle stawia ludzi nam bliskich, którzy na przykład z naszej woli przyszli na świat albo z naszej nieostrożności. Bo muszę pani powiedzieć, że życie e, syna aktora jest e, dosyć ponurym życiem. E, przy całych swoich przyjemnych stronach także, bo to nie jest jednoznaczne, ale w nim także skupione są oczekiwania dziesiątków innych ludzi. Jest zawarta presja, aby dorównał swojemu ojcu i bardzo często korzysta z nazwiska, nie pracując na nie. To jest niesłychanie destrukcyjne. Byłem bardzo często oko w oko sam w takich sytuacjach, kiedy moja matka i mój ojciec i znajomi powoływali się na to, że ojciec jest aktorem i że to mnie w jakiś sposób wyróżnia. I wiem, jak trudno jest moim synom na przykład wyzbyć się takiego bagażu znanej postaci, która jest popularna i lubiana. Tak jakby w połowie stracili swojego ojca, bo muszą się nim dzielić. Kiedyś chodziliśmy razem po ulicach w jakimś nadmorskim miasteczku, bez przerwy tata musiał się do kogoś zwracać z uśmiechem, podpisywać, stawać przed aparatem fotograficznym, robić zdjęcia, a oni stali gdzieś z boku, bo no bo jeszcze, prawda, nikt niczego od nich nie oczekiwał, a tata już był obarczony tak, taką, takim wyróżnieniem. To jest trudna sprawa. W związku z tym ja mówię o tym i szczegółowo, ale też wybieram takie rzeczy, żeby dotkliwie pokazać pewną obawę, która we mnie narastała w tym. Kiedy zająłem się winem, wie pani, tak jakbym stracił tożsamość. Zwłaszcza, że dużą część swojego życia przeżywam za granicą, tam jestem kompletnie nierozpoznawalny i to mi daje niesłychany komfort objawiania swoich nastrojów, przeżyć, bez konieczności dzielenia się z nimi za każdym razem.
Dzięki.
Proszę Państwa, bardzo proszę, jeszcze pytania.
Już mogę?
Tak, tak.
Może Pan.
Witam, panie Marku. Może zacznę tak na wesoło.
Cześć.
Może pan opowiedzieć dowcip o linoskoczku?
O, o czym?
O linoskoczku.
O Linoskoczku nie, bo on już jest znany. Nie, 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 a poza tym jest obrzydliwy, no proszę mi wybaczyć. Ja to w jakimś pijackim widzie mogłem mówić, już dzisiaj na, narzucałem mięsem tutaj. Nie, proszę mi to darować, błagam.
Dobra, to w takim razie mm, druga rzecz, już tak na poważnie chciałem spytać, bo mm, a propos filmu Wszyscy jesteśmy Chrystusami, to jest taki dziwny fenomen moim zdaniem, bo pewnego czasu, kiedy ze swoim przyjacielem oglądaliśmy ten film, To w momencie oglądania on był naprawdę przerażający, to tam wszystko, co tam się działo. Natomiast to, co się wydarzyło tydzień po tym, jak obejrzeliśmy ten film, to było totalne odwrócenie o sto osiemdziesiąt stopni wszystkiego po prostu, co tam było. Nie, naprawdę, po prostu to, co w momencie oglądania filmu wydawało nam się przerażające i naprawdę robiło na nas takie piorunujące wrażenie, to tydzień po tym po prostu śmialiśmy się z tego i to było niesamowite.
Odreagowanie, rozumiem.
I po prostu do tej pory sobie żartujemy ze wszystkich tekstów, które tam były. Nie wiem, jak, na czym polega ten fenomen?
Polega to na, na tym, że życie nasze wygląda tak, że przez jego dramat z komedią sąsiaduje przez bardzo cienką ścianę. Tak naprawdę. Marek Koterski doskonale to ujął. To, co jest przejmujące, czasami bywa niesłychanie śmieszne. Niesłychanie. Muszę powiedzieć, że e, pewne, jakby to powiedzieć, mankamenty, niedociągnięcia w konstrukcji organizmu budzą o in, u innych ludzi śmiech na przykład, a dla człowieka cierpiącego są tylko i wyłącznie cierpieniem. Człowiek, który jest samotny i okazuje to w sposób agresywny, budzi tyleż naszą niechęć, ale nigdy współczucia, co czasami śmieszność, nigdy współczucia. I to są rzeczy, które ze sobą sąsiadują. Chcę powiedzieć o, o strasznym wydarzeniu, które mi to uzmysłowiło. Jechałem kiedyś taksówką, która się zatrzymała i kierowca mi pokazał kota przejechanego po przeciwnej stronie jezdni i, taką, i ten kot się zwijał w jakimś takim spazmatycznym bólu. Wykonywał jakieś paranoiczne ruchy po prostu. I stała przy nim taka grupka ludzi i śmiała się z tych śmiesznych ruchów, które on wykonywał. To jest bliskie tego, o czym chcę opowiedzieć. Nasze najtragiczniejsze zdarzenia czasami wyglądają niesłychanie śmiesznie po prostu, ale są przez to być może o wiele bardziej tragiczne. Proszę zwrócić uwagę, że większość satyryków na przykład, e, rysujących satyryków albo piszących bardzo często schodziło z tego świata e, śmiercią samobójczą, bo nie byli w stanie znieść własnej wrażliwości, którą pokonywali przez żartobliwy rysunek, ale to było rodzaj pokonanie własnej wrażliwości, która była absolutnie wysubtelniona, absolutnie bardziej wrażliwa od przeciętnej. Na tym to polega chyba, tak mi się zdaje.
Dziękuję.
Mm.
Proszę Państwa, Organizatorzy dają mi rozpaczliwe znaki. Państwo tego nie widzą, ale tam toczy się pewna walka i ja muszę przyjąć te znaki do siebie i muszę wam przekazać tę smutną informację, że musimy zmierzać do końca.
Ale ja jeszcze mogę zadać pytanie.
Może być jeszcze pytanie, ale patrząc na zegarek stwierdzam, że organizatorzy za następne pięć minut nie będą już toczyć rozpaczliwej walki, tylko wkroczą na tę scenę i zakończą to spotkanie brutalnie, a ja mógłbym je zakończyć spokojnie i miło, z pożytkiem dla wszystkich. Proszę bardzo, jeszcze jedno pytanie.
Dobrze, to tak szybko. Dzień dobry, panie Marku.
Cześć.
E, mam takie pytanie. Wcześniej pan wspominał o tym, że o tej ak- akcji całej, że dzieci za panem biegały i tam wykrzykiwały ten olo.
Tak, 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 tak.
Tak, no i właśnie zastanawiałem się nad tym. E, pan już grał w tylu filmach. E, jaki, jaki wers z jakiego filmu pan najczęściej słyszy?